No, zaczęliśmy ten mecz bardzo nerwowo, bardzo, bardzo nieobecnie. Musiał minąć ten pierwszy set, no żebyśmy sobie przypomnieli, co mamy tu grać, jak mamy grać, żeby jakoś to wyglądało i od drugiego seta już dużymi krokami zaczęliśmy realizować to, co powinniśmy tu zrobić, żeby wygrać.
No właśnie, co miało grać inaczej niż w tym pierwszym secie, żeby wygrać z zespołem z Opola tutaj?
No to ja nie powiem, bo może to samo powtórzę za 4 dni i wszystko się rypnie, no. A też chcemy napunktować.
Okej, ale zagrywka w pierwszym secie no nie działała u was.
Nie, no tak, no, znaczy...
W sensie nie przyjmowałyście zagrywkę Unii Opola, nie?
Dokładnie, dokładnie tak. No, Opole strasznie, strasznie pograło mocno zagrywką, nie myląc się. No, musieliśmy się z tym oswoić i znaleźć na to jakąś receptę, zacząć po prostu przyjmować to na siebie, później na highballu, na dokładnej piłce ze skrzydeł popróbować i przetrzymaliśmy po prostu ten napór Opola i później już graliśmy swoją siatkówkę. Środek to jest jednym z elementów, no po prostu zaczęliśmy troszeczkę mniej błędów robić zarówno w ataku, jak i na zagrywce, uważniej w obronie i to wszystko, no siatkówka jest taką grą, że jednym elementem się nie wygrywa, można sobie pomóc bardzo, ale nie można wygrać meczu. No my to sobie wszyściutko poskładaliśmy, że nam na jakimś tam poziomie zaczęło to funkcjonować i cegła do cegły zbudowaliśmy ten mur, którego Opole już nie potrafiło przez 3 sety przebić. My cały czas mamy pod górkę, także dla nas to jest nie pierwszyzna.
Fajną, dobrą zawodniczkę.
My sobie radzimy teraz nam halę, wczoraj dochodzą nas słuchy, że zalało, także dla nas tam wiatr w oczy czy śnieg w plecy to tam nie stanowi. Powiązała się, powiedziała, że da radę i dała radę. No. My graliśmy o utrzymanie tego czwartego miejsca, udało się za 3 punkty i oby tak dalej. No na pewno aż tak w tabelę nie patrzymy, do każdego meczu się indywidualnie przygotowujemy i każdy mecz chcemy albo wygrać, albo nagrać maksimum, co potrafimy i tyle.